Cześć Ula, powiedz nam, co dzisiaj tutaj robimy?
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym pokazie w Strzyżowie. W Strzyżowie tylko tym razem mamy Polanie. Polanie z tamtego roku, które teraz odświeżamy i będziemy ciutkę w innym składzie i ciutkę w innym stylu cały ten pokaz, projekt robić.
Projekt Urszuli Kaczor pojawił się już tutaj po raz drugi. Dlaczego pani zdecydowała się tutaj właśnie zaprosić kolejny raz?
Pierwsze wydarzenie cieszyło się bardzo dużą popularnością wśród mieszkańców Strzyżowa. Ula w sposób bardzo kreatywny przedstawiła swoją wizję Alicji w Krainie Czarów. Czekaliśmy na kolejne projekty z nadzieją, że po raz kolejny przyjedzie do Strzyżowa.
Przede wszystkim strojami modelek, tym najbardziej się sugerowałam, ale także i typem urody. Dzisiaj mi się trafiły przepiękne modelki, fajne oczy, usta do malowania.
Witam Cię, Gabrysiu. Wiem, że oprócz pokazu brałaś udział w sesji zdjęciowej. Powiedz nam proszę, jak wygląda taka sesja.
Umawiamy się na konkretną godzinę i ja jestem zwolenniczką tego, żeby dać wolną rękę naszej kochanej Uli i po prostu pozwolić jej zrobić ze mną co chce. Więc y, to obejmowało oczywiście farbowanie włosów różnymi sposobami, rąk, twarzy i tak dalej. Jak najbardziej, żeby to było szalone i jak najbardziej, żeby to wyglądało estetycznie i po prostu, żeby w wyobraźni Uli to wyglądało tak, jak wyglądało już na efekcie końcowym.
To są boginki słowiańskie, o których zapomnieliśmy albo może nie widzieliśmy ich jeszcze, ale chciałam je przedstawić. Chciałam je przedstawić w formie obrazu i w formie takiego, można powiedzieć, fajnego, małego musicalu.
Bardzo, bardzo nam się podoba koncepcja połączenia właśnie boginek razem z tańcem i z modelkami i bardzo się cieszymy, że możemy pomóc opowiedzieć historię tych boginek właśnie tańcem.
Tworzymy też e, tło do pokazu, właśnie towarzysząc im przez całą tą przygodę.
Cięcie.
No dobra, jedziemy.
Od początku?
Tak.
Dobra.
Ja traktuję udział w tym projekcie jako taką y, super przygodę, która wprowadza do mojego życia bardzo dużo pozytywnej energii.
Witam Was, dziewczyny. Powiedzcie, jakie jest Wasze zadanie dzisiejszego dnia?
Jak na tym wcześniejszym pokazie, tak i teraz uczesać e, modelki oraz tancerki.
A powiedzcie, dlaczego się zapisałyście do tego projektu?
E, Po nowe doświadczenia, nowe znajomości i nie wiem, co dalej.
Coś nowego w naszym życiu. Zawsze to jest sposób, żeby pokazać swoje umiejętności i w jakiś sposób wykazać się.
To ogromna przyjemność pracować z tak kreatywną i otwartą osobą. Ula, bardzo się cieszymy, że jesteś dzisiaj w Strzyżowie.
Bardzo mi się podoba. Jestem zaskoczona w ogóle ilością osób, e, modelkami, strojami, e, w ogóle całym zaangażowaniem tej imprezy.
Miałam okazję brać udział już w pierwszym projekcie Uli, który rozkwitł właśnie tutaj w Strzyżowie. I tworząc ten projekt, Ula również do mnie napisała, zaprosiła mnie do wzięcia udziału w tym projekcie, a że świetnie nam się współpracowało podczas pierwszego wydarzenia, zgodziłam się z wielką przyjemnością i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że jestem tutaj, żeby pomóc Uli spełnić jej marzenie.
Postanowiłam y, wspierać Ulę na portalu Patronite, y, ponieważ y, jest to nasza już druga współpraca dzisiaj i y, odkąd poznałam Ulę, gdzie pokaz był po raz pierwszy tutaj właśnie w Strzyżowie w muzeum, y, to Ula dała się poznać jako dziewczyna pełna pasji, kreatywności, twórczości, także uważam, że takie właśnie osoby trzeba po prostu wspierać.
Właściwie to nigdy nie myślałam w tym kontekście o sobie, że będę w stanie coś takiego robić. Dopiero Ula tak naprawdę mnie gdzieś tam wyłowiła z tłumu i to jest takie moje pierwsze doświadczenie, ale, ale myślę, że, że na przyszłość będę się szukać tego typu doświadczeń. Dzięki Uli mnie to zainteresowało i, i, i jestem jej za to bardzo wdzięczna.